Bo mnie
Jak nie mogłem?
A tam.
przyhamowałeś, no.
O, ale zaraz Shepardzik będzie pierwszy, także
No, dlaczego Bąbel? Bąbel, halo, jakby...
Nitro miałem!
idealnie.
Ale to nie musisz...
No co ty robisz?
Ja... On your mom face to
I don't have mam.
Hej, to ho, jakie piękne samochody!
face! No, wziąłem sobie
Kurczę.
Aha, no to fajnie.
Torero.
Muzeum otworzyli, ty.
Dobra.
Co?
Ty, no to fajnie, nie?
Stary. Z muzeum wyjechali.
Co to jest? Co to jest? Jak ja tutaj Torero wziąłem, pa, cyk i cię nie ma, typie.
Ja, ja Sultana R S.
O, o.
Chodź tu.
E, Shepard, jak, jakbyś chciał ogólnie przypomnieć jakieś takie podstawowe zasady, to masz
Nie! O, cholera.
Patrzcie, gdzie jestem.
idealny moment w tym momencie.
Nie, właśnie, właśnie wypadłem, więc teraz ty to zrób. <laughs> Teraz ty możesz mówić.
Więc to, to byłby... I to...
No, dzięki.
Kurde, kto tu stoi na środku?
Nie, spadłem!
Shepard mnie wybił.
Pragnę tylko powiedzieć, że oczywiście y, skupiamy się przede wszystkim na pierwszej osobie.
<laughs>
Pierwsza osoba...
A nie na drugim?
O, nie. Pierwsza osoba...
Na drugiej to jest klasyczek tak zwany.
Tak, ale klasyczków staramy się nie robić.
Nie unikać, dokładnie.
Pragnę tylko jeszcze, takie jeszcze raz, w razie gdybyście nie usłyszeli...
No. <laughs>
Ja pierdolę!
Nie!
Yy, więc pragnę tylko przypomnieć, że przede wszystkim przy...
Bez sensu ta gra.
O!
ostatnie osoby skupiają się na pierwszej osobie, tak? Czyli jest zawsze hunt na pierwszą osobę, tak? I staramy się innych nie bić, ponieważ chcemy do zawsze dojechać do pierwszego i przejąć jego miejsce, tak jest.
No bo chcemy wygrać. Taki jest ogólnie
Co ty tu robisz, Michał?
O to chodzi.
zamysł gier.
Natomiast pierwsza osoba ma prawo napierdalać wszystkich. Amen.
Co nie znaczy, że musi to robić, bo wiadomo, że to może później się zemścić.
No jasne, że tak. Może się zemścić, ale nie musi.
Po prostu. No dokładnie.
A na przykład, na przykład teraz mogliście, na przykład teraz mogłeś, Michałku, mój drogi i piękny, pierdolnąć Hogatego, ale
Czemu tu jest dziura? No. <laughs>
Ej!
tego nie zrobiłeś.
Ej, dziwnie jest, jak ja słyszę od ciebie, mój Michałku.
Dlaczego? No dlaczego do mnie, Bąbel? No przecież on jest pierwszy, ale jest pierwszy, ale nie musi mnie bić, no.
No przecież palnął mnie. Bo, bo, wiesz co, myślał chyba, że mnie strącił.
To popatrz najpierw do tyłu, a potem, kurde, myśl, ziomeczku.
Czemu tu jest dziura?
A nie, ja tak chciałem wyminąć Hogatego.
O, o.
Czemu tu jest dziura? Ty... <laughs> Też ostatnio zadałem
Jak ty
No właśnie też tam
pytanie.
chciałeś mnie wyminąć, jak ty we mnie centralnie wjechałeś, chłopie?
wpadłem. Dobra. Cii, pomogłem ci.
Możecie teraz niego walnąć! Teraz! Teraz!
O,
O, patrz!
Próbowałem ominąć.
Nie!
<laughs>
Nie!
o, to ciekawe, no to widzicie, jak Sheparda słuchacie?
Aha. No to nieźle sobie walnąłem.
No nie, nie, słuchaj, no ale no to, no to, no to przecież możecie go walnąć, jakby o to, o to kaman, no.
Batmanobus. <laughs> A, no i słyszycie, no.
No to, o to chodzi, tak?
Możecie, ale nie musicie, wiadomo.
O kurde, no przecież ten Batmobus, kurwencja, no!
Działacie jak chcecie. <laughs>
Chuj ci w dupę!
Ten Batmobil jest mocny, chłopie.
Bruce Wayne największy prze przegryw w historii. A, sorry, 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 nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, nie zrobiłem tego
Nie! No ty, ty...
Czemu
specjalnie.
Nie rób tego.
Bruce'a Wayne'a wyzywasz?
No, nie zrobiłem ci przecież.
Ja się przestraszyłem.
Aha.
Ej, dobra, kto według ciebie jest fajniejszy?
Zlękłem się.
Batman czy Superman?
Mnie? Pytasz mnie?
Tak, tak, ciebie.
Ani ten, ani ten.
Po pierwsze jebać D C, a po drugie Superman.
Aha.
Proste, że jest Superman.
Co?
No tak.
Okej, dobra, to nie mamy o czym rozmawiać, gościu, jeżeli chodzi o D C.
Ja jestem oczywiście Team Superman. No, Batman po prostu jedyne jaką miał, jak,
Ale z tym Team Batman, chłopie! Ja to...
No co wy robicie ze mną?
jedyne jaką miał, jedyne jaką supermoc jaką posiadał, to to, że był sierotą i odziedziczył hajs.
No stary, i był taki mocny, ale to jest, to jest może smutne, co powiem, ale za dzieciaka chciałem być jak Batman.
No to tyle. Zesrany był. <laughs>
Ale oprócz tej, oprócz tej części z byciem, z byciem sierotą, <laughs> tak szczerze, ale, ale zawsze moim ulubionym superbohaterem od dzieciaczka to był właśnie Batman.
A. A. Nie jedź we mnie!
Nie!
No przecież ty kurwa jesteś...
Także...
I w prawo wjechałem!
No ale przecież wjechałeś, stary, wjechałeś, walnąłeś mnie, a potem dopiero skręcałeś w moją stronę.
O! Świeżak kur...
No przecież ziomek!
Nie! Ja skręciłem w prawo i ty też skręciłeś w moją stronę.
Face to face ze świeżakami. A widzicie?
A czy ty masz prawo jazdy, czy nie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie! Zostaw
Aha, no to...
Bardzo
mnie!
Więc y, pragnę tylko przypomnieć, że w Polsce jest ruch prawostronny.
dobrze, kłóćcie się z Shepardem. <laughs>
Jechałem prawą stroną, a ty we mnie skręciłeś.
A kto powiedział, że w Polsce jesteśmy?
Bo jesteśmy w Polsce?
O!
Gadamy teraz po polsku?
A ja może mieszkam w Anglii i co teraz?
No to, ale gówno mnie to interesuje, no jak wymijasz, no to wiadomo, że z prawej.
O!
Nie no, z, z, debile, no debile, no, debilami gram, no.
O!
Ja de dupie.
Wydaje ci się.
O! Także oczywiście przypominam, że wszystko, co tu widzicie, to jest konwencja, kabarecik, komedia i nie bierzemy tego na poważnie.
A poza tym... A pragnę tylko przypomnieć, że jakby jechałeś po swojej stronie. Jechałem po swojej stronie.
<laughs> Jak się wywalili, co jest?
Czemu miałbym cię, czemu miałbym cię... Ja jebie.
O.
Omija... Czemu miałbym cię omijać w ogóle z drugiej strony? W sensie, jaki to był sens i cel w ogóle?
O. Co?
Głupie.
Chłop, co on chce?
Nie wierzę w tą grę, dobra!
Dobra, ale mu buggy rampę zrobiłem tym samochodem, ty.
Co się stało?
Chodź się, chodź, chodź tym czołgiem.
Bąblowi. No chciał, wiesz, poddymić i wjechał jak w buggy rampę we mnie.
Ty, ciekawe czy... O.
Okej.
Huh.
Okay. Spokojnie, bo jeszcze jestem z tyłu przypychany.
Aha.
Aha, to no.
Także... Od dwóch stron byłem.
No to cóż, no to dzisiaj chyba klątwa, klątwa drugiego miejsca chyba się włącza.
To ja chyba jutro kończę ten wyścig.
O, klątwa faraona.
Nie rusz.
No przecież nic nie robię!
<laughs>
Jakby ja nie skrę... Ja muszę, ja muszę skręcić, ale nie w ciebie.
Nie rusz! O. Tak, we mnie.
Dobra, rozwalam czołg.
Dawaj, rozwalaj. Okej, super.
<laughs>
Nie mam
Już
Ale czy tam...
koła!
rozwaliłeś już, czy za chwilę?
Nie, koła nie mam.
Chłop nie ma koła, naprawdę.
<laughs>
Jezus Maria.
Ja dojadę.
No dobra, no bo nie wiedziałem, czy mam w tym momencie patrzeć, czy, czy za moment.
Za moment!
No ogólnie, Michałku, nie zrobisz tego, także jedź sobie po prostu dalej.
No hej. Ja na trzech kołach jadę.
Dobra, nie zrobię.
Walnięciem.
Nie ty, Michaś. Mówię do Michałka.
<laughs> No, nie, no ale co ty, ale w ogóle jak, jaka jest geneza twojego, twojego
Samo skręca.
Ej, pomóż.
e, niku? Jesteś po prostu, oprócz
Jednak nie.
Dobra, jadę pomóc.
tego, że masz na imię Michał.
Nie!
Co?
No nie!
No Michał.
<laughs> Widzisz,
<laughs>
Nie rób tak!
przestałem.
Ej, teraz nie mam dwóch kół!
Oła.
<laughs> No jedź, jedź.
<laughs> Jak ja mam jedno koło?
Czekaj, to przepuść, chłopie.
Ej, mam jedno koło!
<laughs> Czekaj, zobacz. No jedziecie, zobaczycie go. Jaki tam se siedzi
<laughs> Fakty,
<laughs> Patrz tam!
kadłubek, ty.
Weź mnie przepchaj!
faktycznie.
Pa, jaki kadłubek.
Fakty. O kurw.
O.
A myślałem, że masz coś gorszego, a tu.
Czekaj. Dobra, ja cię zostawiam, że nie było, że cię tknę, nie?
Z F, już zefuj, halo tam, bąbel.
Także... F jeden kuj.
Nie.
F jeden kuj.
No mówię.
Kto fantomem jedzie?
Ja.
Tak, jedzie fantomem, ta.
Zapraszam. O! O, ta się...
Ty! Jak dobrze!
No,
Nie!
Ale
trąciłeś mnie.
Jezus!
nie, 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 mnie, mnie buggy rampa nie uderzyła, tylko ja po prostu na tym wylocie poleciałem.
A.
Odbiłem się. Ja przeleciałem nad buggy rampą właśnie.
Proszę nie wjeżdżać we mny, nie we mny. Michał, kurwa, no co ty robisz?
<laughs>
Ej, no ty we mnie wjechałeś, nie w siebie.
Jak ja jechałem prosto, a ty skręciłeś we mnie, no ty jesteś kurwa jakiś niedojebany, no.
No nie, no!
Stary, jadę prosto, jadę prosto, prawej strony się trzymam, a ty centralnie we mnie wjechałeś.
O, nie mogę. O, ale dymy.
No nie spadnę.
Ja nawet zwolniłem, ja nawet zwolniłem. Co ty kurwa w ogóle gadasz,
O,
No nie spadnę, żeby nie wjechać w ciebie, no co ty.
no? Co?
dymy ze świeżakami.
O, się zlękłem teraz.
Że co? Że co mówisz, Michał? Że co? Że co?
Nic, nic, nieważne.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No...
Trzeba, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny przed Shepardem zejść niepokonanym. Bardzo dobrze.
Właśnie pokonam, no chłop po
Wolę się tak nie
Potem to rzuciłem bez zębów.
prostu jechał, no jakby trzymał się prawej strony,
zniżać.
O, o kurczę.
a chłop po prostu we mnie wjechał. Ja takie, aha. Aha!
A który wy macie checkpoint?
O kurczę, pieczony.
Zajebisty, a co?
A!
Wolę się tak nie zniżać. Nie?
Nie wiem.
Dziesiąty dopiero.
O, no właśnie
Aha, dobra, to jestem
Także
a propos
w połowie.
to na spokojnie.
zniżania, panie Michale, no to właśnie się to wydarzyło.
Co się wydarzyło?
No nic, po prostu jak debil <laughs> wjechał w dziurę.
Uderzyłeś w niego?
Także, a propos
Tak, uderzył.
Jadę prawą!
zniżania.
Okej, jedź prawą!
Nie da się zniżyć, nie da się zniżyć niżej, jak się jest na samym dole, jakby wiesz, o co chodzi.
Jedź prawą! O kurczę, tu trzeba to otworzyć.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Widzisz, teraz wjechałeś w prawidłową osobę, brawo.
No, trzeba otworzyć, trzeba otworzyć.
Brawo. Ta... Nie, no przecież kurwa, no nie mogę.
<clears throat>
Hogaty, come here.
Co się tam wydarzyło?
Ja tu, ja, ja nawet, ja nawet zwolniłem do zera, rozumiesz?
O, o, no, no.
To ty po prostu we mnie wjechałeś.
No widzisz, Shepard, jak tak
No nie chciałem ci krzywdy zrobić, nie?
Come here, Hogaty.
mogłeś? O, pa.
O, ale chłopa.
<laughs> Widzisz, Shepard? Patrz.
No, no i widzisz, dobrze, tak się jedzie prosto. Bardzo ładnie, Michał, bardzo
Próba była podjęta,
No co ty
ładnie.
próba
robisz?
Coraz lepiej.
wjazdu pod Sheparda.
Jechałem środkiem!
Coraz lepiej ci idzie.
Jechał środkiem.
To nie, to dobrze, to, to, dobrze!
Widać, że z Anglii.
Aj! O, to...
Dobrze, widziałeś? Dobrze, pochwalił jak coś.
Doleciałem!
Bo, bo bombela, no bo, bombela, bo tak źle się w twoją
Możesz tak robić.
Jeju, ja sobie to chyba zapiszę gdzieś w notatniku.
ładną stronę, bardzo ładnie. Y,
Pochwała od
No zapisz sobie ten
tak, możesz,
Sheparda.
moment, zostałeś pochwalony przez Shepardzika.
możesz, to prawda. To się rzadko zdarza, to prawda.
Impossible.
Tak.
No, prawda.
To jest achievka pewnego rodzaju.
Patrzcie, teraz jadę, uwaga, prawą stroną dla wszystkich osób.
Dosyć rzadka.
Tam Michał, na, na chwilę
Ja to już chyba wszystko w życiu osiągnąłem.
I...
możesz się do mnie zniżyć i posłuchać, jak ja mówię teraz, o cholera, ale się
<laughs> O,
Odejdź tym czołgiem.
wydupiłem.
Odejdź tym czołgiem.
Holender!
<laughs>
Jadę prawą stroną.
O kurczę, to zabawnie to wyglądało.
Jadę prawą stroną.
Jedziesz
<clears throat>
Uwaga, fantom.
prawą stroną, czym jedziesz, Shepardzik?
A co cię to interesuje?
A fantomem!
Ale nie jestem w stanie
Dobra, jadę Shepard za tobą.
Okej.
Będziesz mnie bronił.
otworzyć tego.
Jedź, jedź.
Nie, otwórz to, otwórz to, przejdź, przejdź, przejdź obok, nie otwórz mi to.
Dobra. Jedź, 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 jedź!
A, tak ładnie.
Dobrze, dobrze, dzięki.
Jedź tym gównem
Aha, bo mnie to...
No ja nie jestem, ja nie jestem w stanie tego rozwalić.
wielkim.
Nie, nie, nie!
O kurczę, ty.
Przepraszam, przepraszam, Michał, tego nie chciałem.
Ale dostałem też przy okazji, ty.
Ale się, ale, ale schował się za tobą, no chciałem w niego, ale dobrze.
Palnięte, palnięte. Bardzo.
Wywalił się.
Teraz jedzie przede mną.
Bąbel tymczasem sam się wywala po
Dobrze,
Nie,
raz
o, teraz w końcu nie
bo dziura była na
trzydziesty siódmy.
pusiakuję.
drodze.
Rozwal go, rozwal go.
Nie pusiakuję. No, no.
No nie.
O, no.
O, było blisko! Wyrobiłem!
A, szkoda, że nie spadł.
Siem.
Szkoda, że nie spadł.
Aha, tak mi życzysz?
Tak, to przyznaję się.
No nieźle.
Obyś spadł i żebyś, żeby obyś spadł i jak już tam spadniesz na dół, to żebyś się zesrał.
Miły jesteś, naprawdę. Aha.
<laughs>
Aha.
Prawą jedź.
Tak ci życzę.
No.
Ej, ale to mi bardzo źle życzysz, bo ja dzisiaj yy, popełniłem zbrodnię i zrobiłem sobie jajecznicę.
Co jest? Oj, czy, czyli dzisiaj
A...
Dwóch jajek?
będzie ten?
<clears throat> No czuję, że jest nieciekawie, powiem tak.
<laughs> A właśnie ostatnio tak, też tak właśnie jadłem.
To była moja druga jajecznica od roku, więc...
Nie.
Jako, że ostatnio... M, m, nie, mi.
O!
Aha, a nie, to dzięki, dzięki, dzięki.
Ty, ja nawet nie wiem, kto, kto we mnie uderzył?
No ja. Czy...
Shepard.
A, to sorry, to nawet nie widziałem, szczerze.
Znaczy, nie no, mogłeś mnie walnąć, tylko...
Ja przed, no, no ja przed pierwszym uciekałem, to nie specjalnie tak cię walnąłem.
<laughs> Przed pierwszym czekałeś?
<clears throat> No on czołgiem jechał chyba, czy czymś.
No to ja jestem drugi, jakby nie, jakby jestem przed nim.
No tak, tak.
No to te, ktoś, kogo teraz wywaliłem, ktoś jechał czołgiem przed tobą jeszcze.
Ja. A nie.
No tak, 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 tak.
Ja uciekałem przed nim, jakby, co.
Dobra, masz tego fantoma!
Tak tylko mówię. To coś chciałeś powiedzieć, Shepard?
Masz tego fantoma!
Jadę prawą, jadę prawą, ale moją prawą jadę.
Rozpir... No ja też...
Rozwal te, ten czołg!
Nie, nie rozwalę tego czołgu, zostaw czołg, zostaw czołg, jedź prawą stroną.
Za wszystkie zbrodnie, które były popełnione.
No nie we mnie, halo! Ty! No co ty robisz tym fantomem?
Ale on spadł. <laughs> On spadł.
Ale, ale czemu mnie? No mogę chociaż powiedzieć cokolwiek, nie wiem, zjedź mi z drogi, no
Na po drodze było.
O, nie, nie, Shepard,
cokolwiek, a tak ja sobie jadę, patrzę i tu...
Podejdź tym fantomem.
Shepard, muszę usprawiedliwić zawodnika, ja byłem za tobą dosłownie.
No, no walną cię te... Dobra,
<laughs>
Byłeś
walnąłem.
Byłem zaraz za tobą.
pośrednikiem.
Ale to cokolwiek, nie wiem, trzeba było krzyczeć, zjedź mi z
Przyhamowałeś mi.
Ale ja byłem, to była, wiesz, sekunda dosłownie.
drogi, czy co, ale... Ale to do mnie, ale to do... Ale...
O kurczę,
Nie było czasu.
Ale dobrze, ale nic nie zrobiłeś na całe szczęście.
prawie, prawie. No. Prawie pykło.
Ale teraz! <laughs>
Aha. Holy! <laughs>
No to nie ma hamulcy z dykty, no. Ale nie opuszczę ci.
O, spokojnie, i tak od Fantoma wyrwałem hita.
Dobra, ty.
Ode mnie też dostaniesz, śmieciu.
Nie wiem.
Okej.
Dobrze.
Okej, okej.
Mój, fan, mój fantom zrobi salta na prostej drodze, nie?
Dobra, wyjedźmy już w końcu. Z bazy.
Nie no, może jadę swoją prawą.
Baza, gościu.
Ja też.
Jedź wszystkich prawą.
Dobrze.
A jaka to jest moja prawa?
Twoja prawa.
No, moja prawa.
Jaka to jest moja prawa?
Prawa, słuchaj, <laughs> prawa
Ale poleciał.
Hejka.
są, prawa są względne według niektórych.
Prawa Sheparda.
Na przykład prawa człowieka.
Jest!
Słuchaj, Bąbel jest takim impostorem i to tak przez przypadek, że to jest szok, stary.
No ja mam Michała, który jest impostorem.
Ej, no ja nie mogę przejechać.
Siedzi tam cicho, ja, ja sobie jadę przed nim.
Ta, Bąbel też cichutko, nawet nie mówi, on tam się wywala na środku.
Bo mnie
Jak nie mówię?
A tam.
przyhamowałeś, nie?
O, ale zaraz Shepardzik będzie pierwszy, także
No dlaczego Bąbel? Bąbel, halo, jakby...
Nitro miałem.
idealnie.
Ale to nie musisz...
No co ty robisz?
Ja...
<laughs>
Co ja robię?
Hamowałem.
Co ja robię?
Hamował.
Nic, nic, tamten.
Mnie, mnie właśnie wydupił.
Dobra.
Hamował.
Ja mam wibrejki w tej ciężarówce.
Mnie właśnie wy... Mnie właśnie wydupił Bąbel, który postanowił zrobić to samo, co Michał, wjechać mi w dupę, będąc w ogóle nie totalnie
Ej no, słuchaj.
O,
bez, bez tego, no ale...
Shepard.
on, on, on jak sylo po prostu, on wjeżdża we wszystkich, to jest wolny elektron.
Ej, ej, ale wiecie, ej, ej, czekajcie, czekajcie, ej, ej, czekajcie, ej, ale wiecie o, wiecie o tym, że na przykład jak ci idzie S, to... Co, co ty, co ty teraz zrobiłeś?
Chciałem cię ominąć. Shepard, słuchaj mnie.
Ale ty przecież jechałeś w moją stronę,
<laughs>
Dobra!
kurwa! No co?
Dobra, wiesz,
Słuchaj, kurwa!
No ale jakie kurwa, słuchaj, no ziomek, najpierw się naucz jeździć, no!
chciał, chciał, chciał ominąć, no, żeby nie było.
Je, a trzeba się uczyć jeździć?
No tak, pasowałoby, żebyś umiał jeździć, wiesz, prosto, lewo, prawo, odróżniam takie rzeczy.
O, chciałem minąć. O kurcze, pieczone.
Czekaj, w, le w lewo, ale
<sighs>
Prawie w ciebie wjechałem przez przypadek.
które lewo?
Nie mogę, no nie mogę, no tak, tacy impostorzy, no <laughs> nie mogę, no.
Co jest? <laughs> No, ze
I słuchaj, jak ja tam
<laughs>
face to face ze świeżakami, pierwszy raz.
jechałem, ja dostałem nitro i ty jechałeś wolniej.
Mhm.
No i unlucky, bo dostałeś fantomem na plecy.
No słuchaj, dokładnie. No widzisz, Shepard.
Ale, ale dobra, ale to dalej, nie, nie, dalej nie zmienia faktu, że możesz skręcić, krzyknąć, powiedzieć, jestem przed tobą, a ty po prostu pierdoliłeś mi się w dupę, no.
Wyjaśniony Shepard za zero pół sekundy. O! Ty!
Może chciałem. Ej no kurwa!
Nie, no właśnie nie, no nie możesz.
Ej, nie dotknąłem cię nawet, ty!
Jadę prawą, jadę prawą, jadę prawą.
No, kurczę pieczone. Akurat nie ciebie to bym chciał dotknąć tutaj, Shepard.
<laughs> Wiem.
Ale podbiło mnie tym fantomem
Ja prawą.
Bardzo mnie to cieszy.
zapajdanym.
No, długi logik mam.
Ty, Bąbel, bo ty żeś nawet we mnie nie wpadł, a wyleciałeś.
U, u mnie tego, u mnie jechałeś tak, że mnie dotknęło.
A? A, to...
Dotknęło.
No to cóż mogę poradzić. Bo robiłem wcześniej ruch w lewo, ale później szybko do, pra <clears throat> do prawej.
Tyknęło.
Ale to, ale
Jak zawsze, biednemu wiatr,
<clears throat> Wróciłem.
tam flegma, no. Musisz
biednemu piasek w oczy.
Mhm.
Hogaty rzucić te fajki w końcu.
<clears throat> Muszę rzucić jedzenie albo mówienie na czas.
<laughs>
Ale to ja tak właśnie słyszałem, że ta flegma się zbiera u astmatyków, którzy po prostu podczas jedzenia czy mówienia mają dostarczaną za małą ilość tlenu
Zostaw mnie.
Zostawiam.
do organizmu. Po prostu.
O kurde, no!
Ej, też mam tak często.
I faktycznie tak może być, bo to jest albo przy zbyt szybkim i jak się za dużo powie, albo właśnie po jedzeniu. Zazwyczaj to się tak zbiera mocno.
Aha, no to następnym razem, jak będziesz w Krakowie, to tyle ci nie dam po prostu mniej.
<clears throat> Mówić.
Nie, nie, nie. Co innego robić.
<clears throat> No, także tak to
<laughs>
To wie, ten wie.
wygląda. Odwieczny problem astmatyków jeszcze w sezonie pylnym, alergików, astmatyków.
Dobra, pylny to ty jesteś, słuchaj, ziomeczku.
<laughs> No, to, to, oby nie!
Wiatropylny.
<laughs> Ob, oby nie!
Wiatropylny. <laughs>
Odsuń się.
O, życzę tobie też tego, Shepard, żebyś też nie był.
Wiatropylny?
Także, <clears throat> tak.
<laughs>
<laughs> Nikomu tego może nie życzę.
No walnij go, walnij go, dobrze, brawo!
Także... O!
Jezus Maria, jak pięknie!
Jest.
Brawo! Jak ładnie, po prostu jak kręgla.
Nice, no. To było idealnie w tym momencie, kiedy się rozwalało tego, rozwalało się ten fragmencik taki.
Jak psionka. <clears throat> No i walnij go, walnij go!
Także...
Walnę go jeszcze raz, dobrze.
O, nie, nie!
O, zostałem palnięty.
Nie, wypadłem!
O, wypadłeś!
No, ale walnąłem przynajmniej.
<laughs> Dobrze ci tak karma! Karma wróciła.
Akurat karmę, akurat karmę koty moje jedzą y,
Karma wróciła.
Wypadł.
lepszą niż ja jem y,
Mm,
Uwaga!
jedzenie.
jedzenie.
Hejka.
Tak.
A ja słyszałem ostatnio inną informację.
<laughs> Jaką? A, no nie, ale to dla...
A sraką, nie, nie interesuj się.
Ale to dlatego, że słucha, ale dlatego, że jedna nie może, to tylko tak.
A, okej, okej.
Bo ma chore jelitka, niestety.
No. Dawaj, dawaj, dawaj tutaj, który jedzie? Znowu Shepard.
O, nie wypadłem, dobra.
<laughs> Znowu prawie wypadłeś.
Ale nie wypadłem tym razem.
O, dobra, Shepard, teraz to ja w ciebie wjadę, ok?
Okej.
Jadę prawą.
No dobrze, dobrze, jedź, jedź, jedź.
Okej. Jedź, jedź. <laughs> O kurczę, nie doleciałem do Sheparda.
Eee, jadę swoją prawą. Nie!
O nie!
<laughs> Widziałem
Myślałem, że
O, o.
to!
to Hogaty.
Widziałem to, Hogaty!
Myślałem, że to Hogaty.
<laughs>
<laughs>
Nie no.
A to nie ja! Tym razem. Chodź tu, gnoju.
No kurde.
Oj, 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 jakbyś wypadł.
Nie, niestety. Możecie go walnąć, jak walniecie go, to będzie super.
Kurczę, pieczone. To wyleci!
Walnę go.
To będzie super.
To przelewasz blikiem dwie dychy.
Ja? Ci co?
No tak, ty.
Ja? Nie, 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 nie.
No ty. A kto?
Ja jestem biedny, no dajesz spokój.
No ty.
Muszę poprosić YouTube'a o większe C P M-y. Nie wiem, może Wojtka, <laughs> może Wojtka o, o
Okej, to po co?
Eee!
podwyżkę. <laughs>
<laughs> Ja to Wojtka poprosiłem o inną rzecz, ale jak mówisz, że go
A, właśnie.
Stój, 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 stój,
nie ma, to...
No ja
stój!
A, właśnie, ale właśnie miałem ten, miałem...
wypadłem, a on nie.
E, się pytać, o co chodzi. O, chyba, że nie, chyba, że nie chcesz mówić, no to...
Shepard pierwszy.
No to wiadomo co, no nie było w tym miesiącu jeszcze e, przelewu, także...
A... A, a to ten, to... No to ten, to możesz mnie zapytać po prostu i ja ci mogę tam napytać do osób,
No to zapytałem.
Jest.
które się zajmują tym rzecz.
Co ja robię?
Dobra, dobra. Gdzieś na tym mam ci, na konkretnym miejscu napisać.
Nie, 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 nie musisz, ja po prostu zapytam się.
A, no to pytam. Okej. To pytam.
Znaczy, możesz mi po prostu przypomnieć i ja...
No ostatni był dziewiąty zero trzeci,
Kto pierwszy jedzie?
No to mówię, no to możesz mi...
a jest dwu...
O kurw.
Ło.
<laughs> Jak mnie sprzątnął z planszy.
Czy ty? No, mnie tak samo sprzątnął z planszy, także na spokojnie.
O, ładny, ładny. Ale mówię, jakby napiszesz...
E, przypominam, że Shepard jest pierwszy, nie?
No tak, tak.
No tak.
Tak nie wiem, czy
Aha.
Ale już było mówione, ale no tak, tak, obaj mnie, obaj mnie, obaj mnie próbują, obaj mnie próbują bić.
pamiętacie o tym, że Shepardzik... A ja, ja zostałem na drugim palnięty, także...
Obaj mnie próbują bić.
Pardon.
Pardon.
Tylko tak chcę powiedzieć, że ja na drugim miejscu zostałem klasycznie
To nie było celowe.
Jadę swoją prawą.
palnięty.
<laughs>
Dobra.
Także
Co zrobiłeś? Nie.
klasycznie przed metą, jak to się mówi, palnięty, więc mam nadzieję, że ktoś sprzątnie Sheparda, chyba że to ja zostałem sprzątnięty dopiero w momencie, jak Shepard był pierwszy.
<laughs> No przed punktem, szmato ty, no.
Także...
Sprzątnąłem go.
Ja już nie jestem pierwszy.
Także o, no bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A teraz możecie jego właśnie walnąć.
Tak, i później Sheparda przy okazji,
No teraz jego.
Nie, nie, ja nie jestem zaraz za
walcie.
Właśnie to robisz.
tobą, kolego.
Walcie jednego i drugiego. Okej, zostałem palnięty, żeby nie było.
Tak jest, kapitanie.
A zostałeś wywalony? Nie, nie został wywalony, nie został wywalony, nie został Michał!
Zostałem palnięty, także...
Kurwa, czwarty raz powtarzam, że mi że się nie wywalił!
Ale...
Ja jebie! Trzeba wysłać, nie wiem, sowę pocztową?
Dobra, policja! Ty, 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 co ty robisz? Gałganie, nie stoimy tam, nie czekamy.
Chodź tu. A, dobra, nie chce mi się.
Na, na respie.
Nie no.
Na stojąco.
A, nie, nie, mi, mi gaz się zepsuł.
Szkoda nawet strzępić ryja.
Okej, okej.
Klasyczek się właśnie odwalił.
Okay. Klasyczek dwukrotnie mówisz?
No to bo, trzy, trzy razy zdążyłem po powtórzyć, że nie został wywalony i chłop po prostu we mnie wjeżdża, jak mówię czwarty raz.
No <laughs> czemu we mnie?
Eee...
Okej, teraz spadłem, ale to...
Jakbym miał podpisane na mapie, który, no to...
Ajajajajaj!
Nie, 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 teraz możecie Hogatego, bo ma ostatni pojazd, on jedzie do mety już jak coś.
Była próba podjęta. A później będzie jechał Shepard, więc walcie
Już, już.
Nie no, póki, póki ja dopiero wypadłem, ziomek, no proszę
najpierw jednego, później drugiego.
No nie, minął mnie.
cię.
Nigdzie nie wypadłeś, co ty gadasz za głupoty.
Jeszcze spadłem.
Wcale nie wypadłeś.
Nie! A, i pojechał.
O, Shepardzik.
To puść mnie.
Nie.
O.
Ja tu go śmignę.
O, jak go śmigniesz, będzie super.
O!
O, palnął go, <laughs> co jest?
Nie wypadł.
Kurczę, pieczone! Ale udało się!
Nie, żyje.
Wyrobiłem się!
Żyje, no, żyje, żyje, no.
Let's go!
Ja cię dupię, no nie mogę.
O! Ale palnąć, palnąć.
No tak, tak, tak.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.